No hej kochani, dziś Radziejowa, dziś potężne podejście od samego początku, dziś jeszcze dzień, święto Straży Granicznej, której były tłumy i ciężko było nie zrobić zdjęć, ale nam się udało nie zrobić im żadnych zdjęć na Radziejowej właśnie. Yy, byłem na Radziejowej wiele razy, nie wiem, czy się chwalię, ale naprawdę byłem wiele, od Rytra, od strony Eliaszówki, od Obidzy, od yy, z tej Jaworek, od Szlachtowej, od Szczawnicy też wchodziłem, generalnie wiele razy. Nie byłem nigdy od północy, od strony yy, Starego Sącza. I dzisiaj z Anią nadrobiliśmy ten, to niedopatrzenie. Powiem wam, że jestem z tej trasy bardzo zadowolony. Bardzo fajna, bardzo ciekawa, bardzo zróżnicowana trasa, yy, pozwalająca na fajną rozgrzewkę, pozwalająca na yy, wiele, posiadająca wiele punktów widokowych. Yy, bardzo sympatyczna trasa.
Witamy Was, aleluja, z Anią i Kudłaczem na Radziejowej. Czy ktoś ma zawroty głowy? Ja nie.
Tu oczywiście w czasie kręcenia filmu mm, zmieniło mi yy, yy, ostrość, zmieniło mi na, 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 na naświetlenie i stąd taki właśnie dziwny przeskok. Powiem wam, że wracając, troszeczkę schodziliśmy ze szlaków, yy, idąc żółtym, idąc kawałeczek niebieskim, ale generalnie yy, wędrując poza szlakami, bardzo dobry pomysł. Polecam serdecznie, przyjdźcie tej trasie, w razie czego daję G P